Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, także jeśli chcecie wygrać tym razem kod o wartości 10 zł, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Ja jestem oczywiście na Case Dropie, wbijajcie, bo w pierwszym linku w opisie macie mój kod, no i macie z tego kodu 15% do wpłaty. Oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie, bo możecie sobie wpłacić każdą metodą płatności. A tak jak mówię, z moim kodem dostaniecie więcej pieniędzy, także bardzo Was serdecznie zapraszam. Macie tutaj każdą metodę płatności. No i też pamiętajcie o tym, że jeśli wpłacicie, to nie dość, że możecie sobie wziąć udział w takim, znaczy wziąć udział w konkursie o takiego Tiger Tootha, o takiego, o takiego, o takie rękawiczki, takie rękawiczki. I jeśli macie konto premium, to bierzecie udział w karambicie LORE. Także zapraszam wszystkich serdecznie, bo nie dość, że wpłacicie i możecie sobie wypłacić jakiegoś fajnego skinka ze strony, no to jeszcze macie szansę wygrać sobie fajne skinki. No i też w emoji evencie możecie sobie zgarniać za otwieranie skrzynek eventowych, a ja w dzisiejszym odcinku eventowych nie będę otwierał, ale będę otwierał skrzyneczki premium, bo sami wiecie, że z tych skrzynek wydaje mi się, że najlepiej dropi, no bo tak jak wiecie, jest napisane premium lepszy drop, także wszystkich serdecznie zapraszam do kupna. No i dzisiaj otworzymy sobie kilka skrzynek, zacznijmy też od bananowej, pójdziemy sobie do skrzynki fantazyjnej szczęścia, połóweczka 50 na 50 i zobaczymy, co poleci. Na spokojnie, na początek 5 skrzynek bananowych. Jak widzicie u góry mam naprawdę bardzo duży budżet. No i zobaczymy, co tym razem poleci. I w pierwszych 5 jest naprawdę ok. Najgorsze jest to, że tutaj są te tanie itemki, ale tu no nieźle. Ile wydaje? 320 wydaje. Mam 242, także niestety troszkę w plecy. Zobaczymy, co dalej będzie. Tutaj jest właśnie słabe to, że są te słabe itemy i jest mało tych w miarę lepszych, ale teraz oddało. Teraz wydaje mi się, że oddało. Tak jest, 439 zł. Fenomenalnie. Jest proficik, także ostatnie 5 sobie otworzę i polecimy sobie dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie. Ok, no tutaj niestety słabiutko. Mogłem już, kurczę, zostawić 192 ziko, czyli tutaj niestety w plecy. Przechodzimy sobie po raz kolejny na dół. I co my tutaj mamy? Weźmy sobie wściekłego smoka, bo jest przeceniona. Ona kosztuje ogólnie 8 dyszek, teraz 4 dyszki, także otworzymy sobie 5 za dwie stóweczki. No i tutaj też mamy słabe itemki, ale tutaj jest więcej tych lepszych. Okej, zobaczcie, co tutaj się teraz stało. Zobaczcie, co tutaj się stało. Płacę 199, a mam 403, także podwójny proficik. No i takie coś, to ja naprawdę szanuję. Nie było żadnego słabego itemka, były same te droższe. No i naprawdę gitara. Teraz troszkę słabiej, bo nie ma żadnego wyróżniającego się itemka, ale 139 zł zawsze coś, zawsze coś. Jedziemy sobie dalej.
Co my tutaj będziemy mieli? Ok, jest Aquamaryna, ale znowu słabiutko, znowu słabiutko, chyba że w StatTraku, no niestety nie, 169 ziko. No i jeszcze raz, ostatni raz sobie walnę 5 takich skrzyneczek i zobaczymy, co tutaj poleci. Nie ma już niestety nic dobrego. No także, chociaż tutaj 236, bo w StatTraku Kumiho Dragon, ale spoko. Jest dobrze. Naprawdę nie jest jakoś fenomenalny, ale jest ok. I walnijmy sobie w tym momencie połóweczkę 50 na 50. Oby dało teraz AWP Asimov. To będzie fenomenalnie. I daje AWP Asimov. No i mega, no i mega. Kolejna stówka do przodu prawie. Także bardzo, bardzo fajnie. Przechodzimy sobie jeszcze tutaj niżej. I weźmy sobie skrzyneczkę fantazyjną. 5 razy taką sobie otworzę. 234 zł. Zerujemy konto, zerujemy konto. No i to jest fajna skrzynka, bo tu jest na mniejszym procencie, ale jest sporo fajnych itemków i teraz poleciało no 264, a płacę 234, także fajnie, 30 zł na plus. Możecie też napisać oczywiście, jak tam u Was, co tam u Was się dzieje. Zostawcie też subika, komentarz, łapę w górę. No i też pamiętajcie, że jeśli chcecie w ogóle wziąć udział w giveawayu, musicie minimalnie połowę filmu obejrzeć, bo jeśli tego nie zrobicie, no to niestety udziału nie weźmiecie. Pamiętajcie też, kurde, cały czas mówię pamiętajcie, ale na Discordzie są zawsze wyniki prawie, a jak nie, no to na streamach też zostawcie dzwona, żeby mieć powiadomienia o wszystkim. No tutaj leci średnio, chociaż 330 ziko tutaj. 5-7 StatTrak, bardzo ładnie. No i ostatnie 5 sobie otworzymy, później przejdziemy na upgrader do emoji eventu i skończymy odcinek. Okej, no jest okej, mogło być, wiadomo, zawsze gorzej, 216, także na 0. Emoji event, przejdźmy sobie tutaj, albo wiecie co, zostało mi 3 stówki, to jeszcze, żeby sobie podbić trochę, to otworzę dwie skrzynki za kochaniec, może akurat coś poleci. Zobaczymy, co tutaj będzie. Aj, kostka, myślałem, że będzie. No nieszczęsne M4, których nienawidzę, no ale bardzo one często dropią. Dobra, przejdźmy sobie do emoji eventu. No i weźmy sobie tak, 1 do 3, 1 do 3, walnijmy sobie tutaj. O, bazyliszek ładnie, cyk, cyk. Ok, będzie na upgrader, get more reactions, bo tutaj mnie niestety nie stać, bo tutaj mam dopiero od 15 tysięcy, tak jest, a trochę mi brakuje, ale to zobaczymy, może w następnym odcinku się uda. 12, 8, 9, 7, wrzucamy sobie dla siebie i o, 31 Zico Factory New StatTrak USP Guardian, bardzo ładnie. Dobra, przejdźmy sobie na upgrader. Zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo itemków. No i walnijmy sobie wszystko, walnijmy sobie wszystko na razy 10. Może akurat siądzie. A tu jest stówka, o kurcze. Niestety nie siadło. Dobra, zmienię sobie, wiecie co, bo wolę na tym kółku. Wolę na kółku, na Circle Mode. Cyk. Ile mamy itemków? 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 15. I walnijmy sobie razy 5. Ryzyko, mordeczki. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana.
Kurczę, niestety nie siadło. Od razu was przepraszam za jakieś głosy w tle, jak słychać, ale zapomniałem zamknąć okna, jest naprawdę gorąco, dlatego nie będę tego robił. Znaczy gorąco, no wiecie, tak? Że nie będę zamykał. A teraz siada upgrade'ik na kostkę, bardzo ładnie. Razy dwa. Walimy sobie tutaj Kajmana i te itemki. Aha, dobra. Czekajcie, tu drugą stroną minąłem. Walnijmy sobie coś takiego. 700 zł. Dobra, walnijmy sobie teraz upgrade'ik na razy dwa po raz kolejny na takiego StatTrak Bowiego. Przepiękny nóż. Na lewą stronę tym razem. I kurczę, znowu jest prawa strona i niestety nie siada. Szkoda, szkoda, że tym razem się nie udało. Dobra, i teraz jeszcze raz, tym razem na Stiletto Knife. I tym razem siedzi, bardzo ładnie. Super, super. Dobra, to walniemy sobie na razy 5, na 2000. Prawa strona tym razem. Aha, dobra, tutaj tej kostki się nie da raczej, ale taki. No nie, i lewa strona? No nie wiem, czy lewa byłaby dobra. Bo kurczę, powiem wam szczerze, że bardzo dużo przegrałem. Oby teraz siadło. O nie, o nie, o nie. Nie siedzi to. Kurczę, miałem 3600 chyba, a mam 1600? O Jezus Maria, co tu się stało? Dobra. Mordy. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Cały czas w poprzednich odcinkach zostawiałem sobie itemki, a teraz trzeba zaryzykować. Talon Marble Fade, 47% szans. Dorzucę jeszcze te 43 ziko i zobaczymy, co poleci. Mam nadzieję, że się uda. Prawo, lewo. Kurczę, prawo czy lewo, prawo czy lewo. Niech jest lewo, upgrade'uję i proszę. I tak jest, siedzi Talon Knife. Dziękuję bardzo. Ja już jestem naprawdę spełniony. Talonik zostaje w moim ekwipunku. Jeśli wam podobają się takie filmy i chcecie wygrać kod o wartości dyszki, zostawiacie lajka, subskrypcję, komentarz. Oglądacie minimalnie połowę filmu, ale jak w tym momencie jesteście, to oglądacie cały film. Pozdrawiam serdecznie tych, co oglądali cały. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co? Na razie.